Cześć, dzisiaj chciałem Wam pokazać taki ciekawy produkt. Jestem na Toyota Off-Road Festival i oczywiście korzystając z okazji, że mogę tutaj zobaczyć kilka różnych ciekawych produktów, to właśnie chciałem Wam pokazać dosyć innowacyjny produkt, taką powłokę zabezpieczającą e, antykorozyjną, która jednocześnie tworzy od razu warstwę, już której nie trzeba malować. Dobrze ja to zrozumiałem?
Cześć, Marek się kłania, Innotec Partner Polska. Bardzo dobrze to zrozumiałeś. Ja bym to w lepszych słowach tego nie, nie ujął. Chodzi, słuchajcie, tak naprawdę o zabezpieczenie całej płyty podłogowej. Tylko że trwałe zabezpieczenie, zabezpieczenie na lata. Nie na jeden sezon, nie na dwa, nie na kilka miesięcy, tylko zabezpieczenie na lata. Co to jest za produkt? Innowacyjny wosk, jedyny na świecie wosk, który po wyschnięciu w ogóle się nie klei, tworzy trwałą powłokę, do której nie przyczepia się piasek, do której nie przyczepia się um, błoto, do której nie przyczepia się e, ten cały syf, który normalnie zbieramy na drodze. I teraz słuchajcie Państwo, dzisiaj jesteśmy tutaj właśnie na, na imprezie, na festiwalu offroadowym. E, te samochody jadą w teren, te samochody toplają się w błocie. Przyjeżdżacie, jedziecie na myjkę, e, bierzecie kerszera, myjecie, e, usuwacie błoto i Wam dalej właśnie zostaje taka trwała powłoka. Powłoka, którą zobaczcie, ona jest delikatnie żywa, ale w ogóle się nie klei, nie przyciąga brudu, syfu i to jest tak naprawdę klucz jej sukcesu. Co bardzo ważne, e, słuchajcie, jest to kolor transparentny. E, dla mnie to jest ogromna korzyść. Dlaczego?
Co znaczy transparentny?
Transparentny, czyli powłoka, której tak naprawdę w, nie widzicie. Nie, ona nie jest tak jakby na pierwszy rzut oka widoczna, dla, po prostu widoczna. Ona na przykład jest widoczna pod, pod lampą U V, dlatego że ten produkt oddaje, oddaje U V, ale jeżeli na przykład zabezpieczanie, zabezpieczacie auto, to zwróćcie uwagę, że niczego nie zakrywacie, niczego nie chowacie. Czyli po zabezpieczeniu płyty podłogowej widzicie dalej każdą śrubę, każdy przewód, każdą kostkę. Słuchajcie, widzicie nawet numery fabryczne na danym elemencie. Czyli jeżeli zabezpieczacie na przykład, zabezpieczacie na przykład nowy samochód, który jest na gwarancji, to nie ma takiej możliwości, żebyście stracili gwarancję. To po prostu możecie robić i każdy dealer Wam tą gwarancję musi uznać. Jest to estetyczne, a przede wszystkim, słuchajcie, jest to dzięki temu, że produkt jest transparentny, to my niczego nie chowamy. Wy wtedy widzicie, co się pod, na tym podwoziu dzieje, tak? Jeżeli na przykład byłaby taka sytuacja, teoretycznie, że z powrotem zaczyna e, pojawiać się korozja, to wy to widzicie, dlatego że my, my nic nie zakrywamy. My jesteśmy po prostu pewni jakości naszego produktu. E, zupełnie inna sytuacja jest, kiedy używacie jakikolwiek inny produkt, na przykład w kolorze czarnym, Zakrywacie to wszystko, zakrywacie podwozie, zakrywacie wszystkie elementy. Tak naprawdę, słuchajcie, później kompletnie nie wiecie, co tam się dzieje, tak?
Czyli tak jak na przykład z tym takim biteksem. Nawalone, że tam nawet pęknie rama i nie widać.
To jest, to jest bitex, to są jakieś tam przeróżnego rodzaju tak zwane baranki, tak zwane, wiecie, tak zwane woski.
No baranki, tak, tak.
I zauważcie jedną rzecz. Jeżeli wam na przykład wykonawca proponuje tego typu produkt, to bądźcie bardzo ostrożni. Dlaczego? Dlatego, że wy po takim zabezpieczeniu, tak zwanym zabezpieczeniu, kompletnie nie wiecie, co się z tym waszym podwoziem dzieje, tak? Czy ono dalej koroduje, czy ono nie koroduje, dlatego że czarny kolor wszystko maskuje. Maskuje to, co dobre i maskuje to, co złe. Przy kolorze transparentnym nic nie maskujemy, wy wszystko widzicie, tak? Wy kontrolujecie cały czas jakość tej płyty podłogowej. Dlatego uważam, że kolor transparentny jest kolorem optymalnym. Optymalnym dla wykonania tego typu usługi. Mamy też kolor czarny o, tych, o tych samych właściwościach, kolor bursztynowy, natomiast ja osobiście, dla mnie faworytem jest kolor transparentny. Widzicie tutaj część, która jest skorodowana, mocno skorodowana. To jest taki przypadek ekstremalny, ale on też się w życiu zdarza. I teraz jaka, jaka jest metoda, metodologia naprawy tego typu elementu? Tutaj, słuchajcie, nic nie zakrywamy, tutaj nie zakrywamy tej rdzy. Nasz produkt to nie jest jakieś czary mary, które nakładacie na rdzę i to po prostu w jakimś sposób czarodziejski tą rdzę usuwa. E, każda powierzchnia, pamiętajcie, że ona musi być perfekcyjnie przygotowana. Czyli jeżeli macie ogniska korozji, duże ogniska korozji, to tą korozję po prostu trzeba usunąć. Możecie, trzeba to zrobić fizycznie, e, może być to piach, może być to laser, może być to przy troszeczkę mniejszej korozji, no może być również suchy lód, jest na to kilka sposobów, natomiast pamiętajcie, że ta powierzchnia musi być perfekcyjnie przygotowana i dopiero na taką powierzchnię perfekcyjnie przygotowaną dajecie powłoki zabezpieczające, tak? To jest nasz sposób działania. Eee, od A do Z musi być to perfekcyjna, fachowa robota. Podsumowując, szukajcie dobrych warsztatów, warsztatów, które, słuchajcie, ym, pracują na bardzo dobrym poziomie, którzy pracują na naszej technologii, którzy pracują na technologii Innoteka. Pytajcie o nasze produkty, e, pytajcie również nas. E, znajdziecie nas na Facebooku, znajdziecie nas na TikToku, znajdziecie nas na tych wszystkich mm, popularnych kanałach społecznościowych. E, znajdziecie nas, mamy też oczywiście swoją stronę w w w. Są tam wszystkie dane kontaktowe. Dzwońcie, pytajcie, jak to zrobić, gdzie to zrobić. Służymy pomocą, jesteśmy dla Was. Także dzięki serdeczne i do zobaczenia.